Witajcie! Ostatnio ktoś wspominał w komentarzach, że chętnie zobaczyłby na kanale więcej modeli do składania, więc dzisiaj pragnę Wam zaprezentować mój ostatnio zakupiony Gunpla Kit. Przed Wami High Grade Build Fighters Try Burning Gundam. Jak wspomniałem, Gunpla to modele do składania. Oznacza to, że wszystkie elementy trzeba powypychać z takich ramek, doskonale znanych wszystkim miłośnikom modelarstwa. Na pewno widzieliście kiedyś coś takiego, gdy tata albo nawet wy sami sklejaliście modele samolotów. Różnica polega na tym, że do modeli Gunpla nie trzeba używać kleju, a po skończonej budowie z ramek możecie nawet zbudować innego Gundama, jeśli macie odrobinę fantazji. Instrukcje do Gunpli są przejrzyste, choć trzeba się przyzwyczaić do ich stylu. W każdym kroku budowy trzeba zazwyczaj żonglować minimum trzema ramkami, szukając odpowiednich części. W wypadku klasy High Grade nie ma tych elementów aż tak dużo, standardowa budowa sprawnie poprowadzona zajmie jakieś dwie godziny. Nie inaczej było w wypadku Burning Gundama. Nie jest to duży model, mierzy jakieś dwanaście centymetrów, jest bardzo Gundamowy, <laughs> inteligentne stwierdzenie, wiem, ale to serio pierwsze, co przyszło mi do głowy, gdy złożyłem podstawową konfigurację. Ten kształt głowy czy w miarę szczupłe nogi kojarzą mi się bardzo z takim generic designem Gundamów. Nie siedzę w Gundamowym lore, nie widziałem żadnej serii animowanej, nie czytałem żadnej mangi, tymi modelami zainteresowałem się wyłącznie od strony estetycznej i z racji tego, że po prostu uwielbiam składać do kupy różne rzeczy. Kupuję takie modele, które mnie z jakiegoś powodu zainteresują, wydają mi się wizualnie ciekawe. Tutaj w standardowej konfiguracji Burninga na pewno podoba mi się dystrybucja kolorów. Ten przezroczysto-niebieski pięknie współgra z dominującą bielą i czerwonym korpusem. Bardzo się cieszę, że na kita idą jedynie cztery niewielkie naklejki i na szczęście na płaskie powierzchnie. Super, zwłaszcza wyglądają pięknie opalizujące oczy. Na ogół jednak strasznie nie lubię w tych modelach naklejek, zwłaszcza tych, które są zawijane wokół jakichś wypukłych powierzchni. Ale tutaj na szczęście tego problemu nie ma. Wielkim plusem tego kitu jest pozwalność. Głowa na stawie kulkowym ma swobodny zakres ruchu w każdym kierunku. Ruchoma jest trochę szyja, barki również swobodnie się kręcą, ale lubią wypadać ze swoich panewek. Gniazda akurat pod te kuleczki są odrobinę za płytkie, więc warto na nie uważać. Jest oczywiście obrót w bicepsie, podwójny łokieć, dłonie ponownie na kulkach, całkowicie swobodny zakres ruchu nóg dzięki ruchomym osłonom krocza i bioder. Zapomniałem pokazać tego na klipie, więc wspomnę po prostu, że jest też ruchoma talia i klatka piersiowa, a nawet dodatkowe stawy barkowe pozwalające zbliżyć ramiona do siebie. Ale nie samą ruchomością się żyje. Na wypraskach znajdziemy masę dodatków do figurki. Po pierwsze, alternatywne elementy umożliwiające małe zmiany kolorystyczne. Nieco inny plecak, alternatywne elementy na barki. Ciężko jednak nazwać to akcesoriami per se. Co innego dłonie. Dostajemy trzy pary wymiennych łapek zmieniających znacząco ekspresję figurki. Zamiast standardowych pięści mamy zatem rozpostarte dłonie, dłonie aja karate, ewentualnie dłonie do paciorka oraz grabki z dziurami pozwalające trzymać jakąś broń. Burning Gundam żadnej nie posiada, co prawda, ale może sobie pożyczyć sprzęt od innych Gunpli, na przykład miecze z modelu Ogre G N X.
Pozowalność jest generalnie fantastyczna. Burning Gundama pysznie się ustawia, potrafi wyglądać naprawdę cool, zwłaszcza gdy wykorzystamy jeszcze dodatkowe łapki oraz znane i lubiane przezroczyste standy, pod które mamy stosowny port. Jednak to jeszcze nie wszystko. Standardowa konfiguracja tego gunpla już sama w sobie jest fajna, ale jak wspomniałem, mocno generic. Co więc mnie tak naprawdę zainteresowało w tym modelu? Jego druga konfiguracja, ale zanim do niej dojdziemy, trzeba usunąć trochę części, praktycznie wszystkie niebieskie i trochę elementów pancerza. To może chwilkę zająć.
Three hours later.
Okej, jestem z powrotem, kolega obrany z ozdób jak choinka w lutym. Mamy teraz taką kupkę części, która po prostu idzie na bok. Teraz trzeba to wszystko zastąpić workiem innych części. Ta, to znowuż chwilę zajmie.
Three hours later.
Chwilkę to trwało, zwłaszcza gdy trzeba było sobie przypomnieć bez instrukcji, gdzie trafiają konkretne elementy, no ale efekt jest mmm, mmm. Z ust mi to pan wyjął, panie Bartolini. Teraz w pełni zrozumiała jest nazwa Burning Gundam. Pancerz robota został zastąpiony ogromną ilością ognistych efektów, diametralnie zmieniających prezencję figurki. Z dosyć standardowego Gundama przeistoczył się w ognistego wojownika, wręcz palącego się do roboty. Obiecuję nie przesadzać z ognistymi sucharami. Płomienie obejmują barki, ramiona, nogi, z pleców wyrasta zaś para ognistych skrzydeł. Efekty nie tylko wyglądają genialnie, ale też optycznie powiększają figurkę i dodają masy. Cieszy fakt, że przy takiej ilości wymiennych elementów wszystko bardzo dobrze siedzi w swoim miejscu i nie odpada. Co najlepsze, efekty w ogóle nie krępują ruchów, naramienniki oczywiście są tutaj o wiele większe, ale o dziwo w ogóle nie wchodzą w paradę. To się nazywa przemyślany kit. Skrzydła można nieco przekonfigurować, domyślnie sterczą po prostu w górę, ale jeśli użyjemy takich malutkich adapterów, można wygiąć je do płaszczyzny horyzontalnej i dzięki temu uzyskamy efekt takiego jakby szala z ognia ciągnącego się za Gundamem. Wygląda to naprawdę super, zwłaszcza w jakiejś bardziej dynamicznej ustawieniu. Jednak to wciąż nie wszystko. Możemy oddać jeszcze dynamiczne efekty ciosów dzięki takim elementom symulującym uderzenia. Dwa mniejsze można założyć na przygotowane pod ognistą konfigurację przezroczyste dłonie, natomiast większy wsuwa się w wyżłobienie w kostce robota. Można więc zrobić ognisty boks, jak i kopniak. A żeby jeszcze bardziej podkreślić dynamizm tych efektów, można podczepić do nich długie, jakby ciągnące się za nimi płomienie, które jednak lubią odrobinę wypadać i trzeba się nieco namęczyć, żeby ustawić wszystkie, ale gdy to się uda, efekt jest niesamowity. Wrażenie wyrwania figurki z ruchu przy odpowiednich ustawieniach staje się ogromne. Generalnie uważam ognisty tryb za całkowicie przyćmiewający ten standardowy. Po wykorzystaniu tych wszystkich płomieni pomysły na kolejne wyczesane ustawienia same się rodzą. Jest to zdecydowanie jeden z tych kitów, które grzechem byłoby trzymać cały czas w pozie na baczność. Zabawa jest przednia, także po złożeniu, co nie jest takie oczywiste, bo składanie jest dla mnie lwią częścią zabawy z tymi produktami, ale w tym wypadku także gotowa figurka daje tyle samo radochy. Na koniec porównania. Na początek z innymi moimi Gunpla, wszystko w klasie High Grade, Universal Century Gian i Build Divers Ogre G N X, dalej z niskimi deluxami z Transformers, Generations R C i Siege Hound, I na koniec coś z ognistej parafii. Lego Bionicle Toa Mata Tahu. Polecam ten model gorąco wszystkim, tak jak ja dopiero zaczynającym przygodę z Gunpla, bo wyjadaczom w tym temacie na pewno przedstawiać go nie muszę. Myślę, że będzie dobry jako jeden z pierwszych modeli na start, bo budowanie jest trudne, a efekt końcowy, prezencja, jak i pozywalność naprawdę świetne. Z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, zachęcam tradycyjnie do skomentowania. Usłyszymy się ponownie za tydzień. Trzymajcie się!